Tajemniczy ogród. Rozdział 3. Przez wrzosowisko. Mary długo spała. Po jej przebudzeniu się pani Medlock kupiła na jakiejś stacji koszyczek ze śniadaniem, w którym były kurczęta i wołowina na zimno, chleb z masłem i gorąca herbata. Deszcz padał zawzięciej niż przedtem, a na stacjach wszyscy poubierani byli w płaszcze gumowe, lśniące i ociekające wodą. Konduktor zapalił lampę w wagonie, a pani Medlock rozkoszowała się herbatą, kurczętami i wołowiną. Zjadła dużo, po czym zasnęła. A Mary siedziała, przyglądając się jej i kapeluszowi, który smętnie zsunął się na prawe ucho. Aż wreszcie i ona zasnęła powtórnie, wtulona w kąt przedziału i ukołysana jednostajnym biciem deszczu o szyby. Było już zupełnie ciemno, gdy się zbudziła. Pociąg zatrzymał się na stacji, a pani Medlock zaczęła nią trząść. No, ależ też panienka spała, wykrzyknęła. Czas otworzyć oczy. Jesteśmy już w Twilight, a jeszcze szmat drogi przed nami. Mary wstała, walcząc ze snem, gdy tymczasem pani Medlock zbierała pakunki. Dziewczynce na myśl nie przyszło pomóc jej w tej czynności, gdyż w Indiach tamtejsza służba zawsze wszystko za nią robiła i zdawało się jej czymś zupełnie naturalnym, że jej usługują. Była to jakaś mała stacyjka i nikt nie wysiadł tu prócz nich. Zawiadowca stacji zaczął rozmawiać z panią Medlock w szorstki, ale poczciwy sposób, wymawiając wyrazy dziwnie rozwlekle. Jak Mary później spostrzegła, tak mówiono w Yorkshire. Co to, już pani wróciła i przywiozła pani tę małą? Owszem, to ona, odparła pani Medlock, mówiąc też akcentem yorkszyńskim i wskazując ruchem głowy na Mary. Jakże się ma pańska żona? Nieźle, dziękuję. Powóz czeka po drugiej stronie. Powóz stał istotnie przed podjazdem stacji. Mary spostrzegła, że powóz jest wykwintny i że służący, który jej pomógł wsiąść, również jest wykwintny. Długi jego płaszcz gumowy i ogromny pokrowiec na cylindrze lśniły i ociekały od deszczu, jak wszystko bez wyjątku, nie wyłączając grubego zawiadowcy stacji. Gdy służący zatrzasnął drzwiczki i usiadł obok stangreta na koźle, dziewczynka usadowiła się w wygodnym, miękkim kąciku, lecz senność całkiem jej odeszła. Siedziała, wyglądając oknem i pragnąc zobaczyć cośkolwiek na drodze wiodącej do tego dziwnego domu, o którym tyle naopowiadała jej pani Medlock. Nie należała do dzieci lękliwych i nie można powiedzieć, by była wystraszona, lecz czuła, że Bóg wie, co może się jej zdarzyć w domu, w którym jest 100 zamkniętych pokoi i który stoi na krańcu wielkiego wrzosowiska.
Co to jest wrzosowisko? Spytała nagle panią Medlock. Niech panienka wygląda wciąż oknem, a za jakieś 10 minut sama zobaczy, odparła kobieta. Musimy 5 mil jechać wrzosowiskiem, zanim dojedziemy do domu. Wiele panienka nie zobaczy, bo noc jest ciemna, ale coś niecoś będzie można dostrzec. Mary nie zadawała już więcej pytań, lecz czekała w swym kąciku, wpatrzona uparcie w okno. Latarnie rzucały przed powozem smugi światła i Mary dostrzegła zarysy mijanych przedmiotów. Po opuszczeniu stacji, gdy przejeżdżali przez małą wioskę, dojrzała białe domki w światła w karczmie. Potem minęli kościół, probostwo i coś w rodzaju kiosku z oświetloną witryną z zabawkami, słodyczami i rozmaitymi przedmiotami na sprzedaż. Później wyjechali na trakt i Mary dostrzegła żywopłot i drzewa. Potem długo nie było nic godnego uwagi, aż czas począł się Mary dłużyć. Wreszcie konie zwolniły biegu, jak gdyby wjeżdżały na wzgórek i zdawało się, że już nie ma ani żywopłotów, ani drzew. W istocie Mary nie mogła dostrzec nic prócz nieprzeniknionej ciemności po obu stronach drogi. Pochyliła się naprzód i przytknęła twarz do szyby, kiedy naraz powóz podskoczył. No, teraz to już na pewno jesteśmy na wrzosowisku, powiedziała pani Medlock. Latarnie rzucały trochę światła na nierówną, złą drogę, która była jakby poprzecinana krzakami i czymś nisko rosnącym, co kończyło dopiero się gdzieś na horyzoncie. Zerwał się wiatr i wydawał dziwne, dzikie i przeciągłe świsty. Czy to morze, co? Spytała Mary swą towarzyszkę. Nie, to nie morze, odparła pani Medlock. Ale też nie pola ani góry. To niekończące się mile dzikiego pastwiska, gdzie nie rośnie nic prócz wrzosów i gdzie nic nie żyje prócz dzikich kucyków i owiec. A jednak czuję, że to by mogło być morze, gdyby była woda, powiedziała Mary. Szumi zupełnie tak samo jak morze. To wiatr jęczy w zaroślach. Na mój gust to dość dzikie i pustynne miejsce, choć mnóstwo ludzi je lubi, zwłaszcza gdy kwitną wrzosy. Jechały tak coraz dalej w ciemność, a choć deszcz ustał, zerwał się silny wiatr, który świszczał i wydawał niemiłe głosy. Droga prowadziła to w górę, to na dół, a kilka razy powóz przejeżdżał przez mostki, pod którymi z łoskotem toczyły się spienione wody strumyków. Mary miała uczucie, że jazda ta nigdy się nie skończy i że te bezkresne, zimne przestrzenie to jakiś ciemny ocean, przez który jedzie się wąskim pasem lądu.
Nie lubię tych wydm, powiedziała sobie w duchu i silniej zaciskała cienkie wargi. Konie pięły się pod górę, gdy Mary pierwsza dostrzegła światełko. Pani Medlock zobaczyła je również i odetchnęła z uczuciem wielkiej ulgi. Cieszę się z tego światełka, zawołała. To świeci się w domu stróża. No, za chwilę napijemy się gorącej herbaty. Było to względne za chwilę, bo powóz wjechawszy przez bramę parku musiał przebyć jeszcze dwie dobre mile alei, nad które stare drzewa niemal stykały się z czubami, tworzyły coś w rodzaju długiego, ciemnego sklepienia. W końcu jednak wyjechali z alei na jaśniejsze miejsce i zatrzymali się przed ogromnie długim, niskim i nieregularnie zbudowanym domem. Na razie zdawało się Mary, że dom cały jest ciemny. Dopiero gdy wysiadła, dostrzegła słabe światełko w jednym z okien na piętrze. Olbrzymie, ciężkie wejściowe drzwi, zbite z masywnych, wspaniale rzeźbionych desek dębowych, były nabijane wielkimi żelaznymi gwoździami i umocnione żelaznymi sztabami. Przez nie wchodziło się do olbrzymiego holu, który był tak słabo oświetlony, że Mary wcale nie miała ochoty przyglądać się starym portretom oraz postaciom panów w pełnej zbroi. Gdy tak stała na kamiennej posadzce olbrzymiego holu, wydawała się bardzo drobną, zagubioną, czarną figurką i czuła się też dziwnie mała i opuszczona. Ubrany bez zarzutu, chudy stary człowiek stał w pobliżu lokaja, który im otwierał drzwi. Mają pani wziąć zaraz do jej pokoju, rzekł ochrypłym głosem. Pan nie życzy sobie jej widzieć. Rano wyjeżdża do Londynu. Doskonale, panie Peter, odrzekła pani Medlock. Jeśli wiem, czego ode mnie chcą, niezawodnie to wykonam. Chcą od pani, rzekł Peter, jedynie, aby pan miał zupełny spokój i aby nie widział tego, czego widzieć nie pragnie. Potem zaprowadzono Mary Lennox przez szeroką klatkę schodową, długi korytarz i znów w górę po kilku stopniach, potem znów przez zimny korytarz i jeszcze przez jeden pokój, póki nie trafiono na drzwi prowadzące do jej pokoju, gdzie zastała ogień na kominku i kolację na stole. Pani Medlock odezwała się bez ceremonii. No, jesteśmy na miejscu. Ten oto pokój i ten sąsiedni przeznaczone są dla panienki. I to musi panience wystarczyć. Proszę o tym nie zapominać. W taki to sposób panna Mary znalazła się w Misselthwaite Manor i chyba nigdy w życiu nie czuła się taką prawdziwą kapryśnicą, jak w owej chwili.